Cześć! Dzisiaj witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie po tytule, zajmiemy się makijażem, który narysowała dla mnie obserwatorka. Także jeżeli jesteście zainteresowani tym, jak mi to dzisiaj wyjdzie, to koniecznie zostańcie ze mną i zapraszam Was do oglądania. Ja wiem, że jest po świętach, ale wolę tą. Kolor mojej koszulki nie jest dzisiaj przypadkowy, dlatego że zajmiemy się liliowym makijażem. Tak on będzie, słuchajcie, wyglądał. Tutaj wstawię Wam może fotkę. Jeśli chodzi, słuchajcie, o ten makijaż, to on był rysowany dawno, bo ja to story o tych makijażach wstawiałam bodajże w listopadzie, czyli naprawdę dosyć dawno. Mam nadzieję, że się nie obrazicie, że robię to dopiero teraz. Niestety nie wiem, kto mi to narysował, ale jeżeli to byłaś ty, to koniecznie daj znać, odezwij się tutaj w komentarzu, czy na Instagramie. Chętnie, że tak powiem, że to twoja praca. I słuchajcie, jeżeli będziecie chcieli, to ta seria będzie kontynuowana i po odbiorze tego odcinka na Instagramie za jakiś czas, jeżeli będziecie chcieli, wstawię ponownie takie zdjęcie i ponownie będziecie mogli mi coś narysować. I teraz tak, robaczki, jeżeli chodzi o ten make-up, to wybrałam go dlatego przede wszystkim, że ma piegi. Ostatnio pokochałam robić sobie piegi i pomyślałam, że to będzie idealny makijaż na teraz. Jest on w kolorach takich liliowo-różowych, do tego jest coś z takiego artystycznego makijażu, dlatego że są narysowane kwiatki, więc coś, czego ja nigdy na kanale nie rysowałam dla Was. Więc mam nadzieję, że tego rodzaju odcinek Wam się spodoba, bo to jest, wiecie, wyjście poza taką moją strefę komfortu, tym bardziej jeszcze nagrywając to. Także dajcie mi moment, zrobię sobie brwi, bo z tego co widzę, brwi są klasyką. Nie widzę tutaj, żeby było coś takiego wow, tak samo na ustach, więc dajcie mi moment, zrobię sobie brwi i przejdziemy do tego makijażu oka, bo to będzie taka główna część tego odcinka. Ok, brwi mamy skończone, to teraz przejdźmy do bazy. Bazy, jakiej dzisiaj użyję, to będzie baza z P. Louise. Wydaje mi się, że będzie najodpowiedniejsza, jeśli chodzi o ten rodzaj makijażu, więc dlatego też dzisiaj po nią właśnie sięgam. I palcem sobie rozprowadzę i oczywiście doklepię gąbeczką, czyli klas. I rozprowadzam sobie bazę po powiece. Okidoki. Odpaliłam sobie już makijaż na komputerze. Myślę, że będę sobie dzisiaj używać paletki od Andzi Cute But Psycho, tej zielonej, bo tutaj mamy te 5, właściwie to 6, nie no, 5 cieni, które wydaje mi się będą idealnie mi tutaj dzisiaj pasować. A oprócz tego mam paletę Abstrakcję z Glam Shopu, też właśnie w takich fioletach. Uuu, yeah. Aczkolwiek ta jest chyba za ciemna, błyski mogą nam się przydać. Mam klasycznie chude, ale wątpię, że dzisiaj będę je używać. I otworzę sobie też Jamesa, bo to jest taka paleta, w której jest dosłownie wszystko. O, i dosłownie te cienie są, ten zestaw cieni i ten zestaw cieni, widzicie? Także tymi dwoma będę dzisiaj paletami, myślę, operować, a z tej będę sobie korzystać z lusterka. Dobra, zaczniemy sobie, słuchajcie, od cieniowania i tutaj jeśli chodzi o zewnętrzny kącik, to mamy kolor liliowy i właśnie użyję sobie tego cienia z palety Andzi. Cute się nazywa. I będę go wklepywać w zewnętrzny kącik. Tak to bym widziała.
I rozcieram go już tutaj ku górze, bo z tego co widzę, to cieniowanie mamy zrobione tylko tym jednym fioletem, a tutaj mamy coś jaśniejszego. Ok, ja sobie tutaj wyblendowywuję ku górze, bo będzie to też nasza baza pod rysunek, bo tutaj narysowane są stokrotki i wydaje mi się, że jak sobie to wyblenduję delikatnie ku górze, to właśnie ponad moim załamaniem będziemy robić ten rysunek, ze względu na fakt, że ja mam opadającą powiekę. I żeby było coś widać w ogóle, to trzeba będzie się tutaj, że tak powiem, troszkę napracować. No dobra, czyli mamy coś takiego. Na razie wiem, nie wygląda, ale to zaraz. Także odetnę sobie powiekę i zrobię to bazą z Wibo, to jest Eyeshadow Base w kolorze białym. Pamiętajcie, że jak używacie tej bazy, to żeby ją zaraz zakrywać, żeby nie zeschła Wam się. I ładnie nam się to błyszczy, troszkę rozjaśniło tą powiekę w tych miejscach, a że tak powiem uratowało to, co już tutaj zrobiłam. Dobra, to to mamy za sobą. Teraz jak tak patrzę, to mówię, zewnętrzny kącik jest praktycznie nietknięty, tutaj mamy tylko dwa cienie, bo tak naprawdę ta gałązka, którą tutaj mamy, zrobi nam całość. Więc wyblenduję sobie teraz dolną powiekę tym odcieniem Cute. Przepiękny jest liliowy, fantastyczny. Dobra dziewczyny, teraz narysujemy sobie tą stokrotkę i użyję sobie do tego eyelinera od J.Lo. Zobaczymy, czy ten pędzelek będzie dobry, bo szczerze mówiąc nigdy nie rysowałam nic tak małego i nie wiem, jak sobie poradzę. To ma być gałązka, która rozchodzi się troszkę wyżej niż złamanie. No dobra, mamy pierwsze pociągnięcie, nie jest źle. O nie, już ubrudziłam! Fuck! Właśnie tego się boję przy takich małych rzeczach. Jest względnie okej. Teraz muszę się pozbyć jakoś tej dziury, którą żem zrobiła, bo przecież... Ach! Czekam na dzień, aż się nauczę. Ciekawe, czy da się to jakoś odratować. Okej, jak sobie tu narysuję kwiatka, to nie będzie źle. Teraz tutaj odchodzi jeszcze jedna taka prosta. Boże, aż mi się ręce trzęsą. Pierwszy raz rysuję coś takiego, także trzymajcie kciuki. Nigdy nie sądziłam, że będę z tego nagrywać odcinek, raczej myślałam, że będę sobie sama takie rzeczy dziubać, a tu proszę. I dobra, ten eyeliner chyba nie był najlepszym wyborem, wiecie? Dlatego, że on robi dziurki, że on się tak nie... Ciężko go tak narysować, żeby nie miał prześwitów i zaraz sobie chyba to poprawię czymś. Okej. Całkiem sprawnie mi poszło, tylko muszę sobie wymienić liner. Tylko zaraz wybiorę sobie jakiś taki, który ma względnie mały pędzelek. Chyba nie pozostało mi nic innego, jak próbować narysować to tym linerem, którym zaczęłam, wiecie? Bo żaden inny nie ma tak cienkiego pędzelka. Dobra, spróbuję sobie poprawić tym linerem z Eveline, zobaczymy. Sorry, że tak wkładam twarz w ten, ale... Okej, mogłaby być ta gałązka cieńsza, ale nie jest źle. Uff, udało się. Dobra, to teraz będę musiała narysować jakoś płatki.
I jesteśmy w domu. To już jest bliżej niż dalej. <laughs> Tak to wygląda na ten moment. No oprócz tej gałązki tutaj, którą musiałam pogrubić, bo mi się rozlał ten liner, to nie jest źle chyba, nie? Okej, przyznaję się, że większość tych stokrotek narysowałam poza kamerą. Już wiem, dlaczego nie robię takich makijaży, w sensie one są śliczne i tak dalej, ale zajmują turbo dużo czasu. Także pozwólcie, że teraz się wyciszę i postaram się zrobić jeszcze jedną kwiatka. Dobra, nie jest to najbardziej, nie są to idealne kwiatki, jakie widziałam w życiu. Robiłam to, słuchajcie, białym linerem z Ingrid, także bardzo spoko. Jedyne co to ten pędzelek mi się od czasu do czasu zacinał, po prostu muszę sobie kupić takie drobniejsze jak do paznokci. No i teraz przydałby się właśnie taki drobny do paznokci, żebym mogła sobie porobić środki tego. I byłoby to 3 razy szybciej i 3 razy prościej. Niestety nie mam takiej opcji. Te środki są takie błyszczące, więc mam drugi liner z Ingrid, tym razem błyszczący. Postaram się narysować jakieś takie względnie zgrabne kropeczki. Zobaczymy, co to z tego będzie. No powiedzmy, że możemy uznać to za kropkę. Kurczę, te środki są takie chyba mało widoczne, nie? No, brakuje mi jakiegoś takiego ciemniejszego środka, bo ten błyszczący jest ładny, ale jednak, kurczę, trochę mi mało, więc dołożę sobie fioletowego linera. Gdzieś tu miałam, o, tu mam, z Eveline i dorobię sobie takie kropeczki na środku jeszcze tym linerem, żeby po prostu były bardziej widoczne. O. I teraz to wygląda chyba lepiej, przynajmniej tak mi się, słuchajcie, wydaje. I z tego, co tu widzę, to tutaj mamy wewnętrzny kącik, właśnie wbity taki żółty cień. I ja, żeby ten cień miał się do czego kleić, to nałożę sobie trochę tej białej bazy. Wklepię ją w wewnętrzny kącik, coś takiego, ok. I na to wbiję sobie teraz ten żółty cień z palety Cute by Psycho. Wydaje mi się, że to jest właśnie ten odcień. No i dobra, słuchajcie, oko mamy skończone. Zrobię sobie tak, że zrobię sobie resztę makijażu poza kamerą. Przyjdę do Was, zrobimy sobie razem piegi i pokażę Wam efekt końcowy. Tak na razie wyglądają moje kwiatki. Jak na pierwszy raz to uważam, wyszło całkiem nieźle. Także idę zrobić resztę makijażu i zaraz do Was wracam. Okej, tak to wygląda już w prawie skończonym looku. Jedyne co mi zostało to właśnie piegi. Z racji tego, że było zrobione tylko jedno oko, no to jakby ja też <laughs> zrobiłam tylko jedno oko. Na drugim mam taką dwukolorową kreskę i żeby te makijaże chociaż trochę się ze sobą łączyły, to mam takie żółte środki. Także teraz biorę sobie spray na piegi mahoniowy brąz. I uwaga, już się ogólnie nauczyłam, w sensie wiecie. No i dobra, zrobiłam sobie dosyć sporo tych piegów. Tak to, moi mili Państwo, wygląda. Jestem piegusek. Tutaj trochę mi się za bardzo przykropiło. I mój patent jest taki, że ja potem jak zrobię sobie już te wszystkie piegi, to nakładam sobie jeszcze puder na to. Po pierwsze, one wtedy się tak nie rzucają w oczy, bo się tak nie świecą, nie? A po drugie, dłużej się trzymają.
Na mojej twarzy przynajmniej. No i dobra. Look mamy skończony. Jak Wam się podoba? Ja pieguskowa wersja. Nie przyklejałam rzęs, bo mam mało miejsca na powiece i nie chciałam zakrywać tego makijażu. Także tak to się prezentuje. No i dobra, moi mili Państwo, jeżeli ten look Wam się spodobał, jeżeli chcecie więcej odtworzenia makijaży widzów, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco, a ja za dzisiaj Wam dziękuję, mam nadzieję, że Wam się spodoba. Przypominam, że propozycje na kolejne makijaże możecie składać na dole w komentarzach, tudzież na Instagramie. Na pewno wstawię Wam jeszcze taki post, na którym będziecie mogli sobie coś na mojej twarzy porysować, ale jestem ciekawa, jak ta seria Wam się spodoba. A ja za dzisiaj już Wam dziękuję. Pa, pa!